Jest sztos! To co, oglądamy?
Ja, siemanko mordeczki, witam was w kolejnej reakcji Sztosa, gugu Movement, śmierć w Chorwacji. Sprawdzam to. Sprawdzam śmierć w Chorwacji. E, śmierć napisana dziwnie, e, podejrzewam, że to jest jakieś e, chorwackie tutaj końcówki, S i C, śmierć w Chorwacji. Dobra, e, jestem ciekawy, kto tam będzie w ogóle w, w tym kawałku. To jest podobno freestyle, więc tym bardziej e, liczę na taką luźną formę, jakieś luźne wersy, jakiś mega porąbany beat. E, o ile w ogóle będą nawijać. Dobra, sprawdzamy gugu Movement. Okej.
Boję się latać jak La Bamba. Rakija zamienia mnie w diabła. Te kokainy mojej mafii. Kochanie umrę dziś w Chorwacji. Boję się latać jak La Bamba. Rakija zamienia mnie w diabła. Te kokainy mojej mafii.
A, to są pewnie chorwackie napisy tam na dole. Na pewno.
Kochanie umrę dziś w Chorwacji.
A co to za chilling w Chorwacji? Wzięliśmy Majka i bity na wczasy. Chyba jesteśmy skazani na sukces hawajskiej koszule jak pichi pyskaty. Nie śpimy, zwiedzamy, ciągle serwują chwile magiczne jak Zadar, nie p***, świecę ulicznych latarni.
Rakije barmani. Kompanii.
G W G, Giovanni Gaudi, C B D to jest śmierć Chorwacji, te.
Opalony jak brownie. Boję się latać jak La Bamba. Rakija zamienia
Ej, jakie w ogóle fajne wersy. Ten z, z Pichem i z Pyskatym. Zajebisty. No i wiadomo, jak jest Chorwacja, to jest pita rakija cały czas. Rakija, która zabija jak S B Mafia, okej.
mnie w diabła. Te kokainy mojej mafii. Kochanie umrę dziś w Chorwacji. Boję się latać jak La Bamba. Rakija zamienia mnie w diabła.
Beat to jest banger totalny. Beat tak mi się podoba. Jest taki banger, kto w ogóle wyprodukował takie coś. Kulten i Off-Key. Czy oni też są w Gugu? Nie wiem tego, ale dowiem się może jakoś później. Ale jest, takie są dojebane basy. No i ten refren, który się już wkręca po prostu w sekundę. La Bamba.
Te kokainy mojej mafii.
Kochaję dziś w Chorwacji. Boję się latać jak la bamba. Rakija zamienia mnie w diabła. Te kokainy mojej mafii. Kochaję umrę dziś w Chorwacji. Boję się latać jak la bamba. Rakija zamienia mnie w diabła. Te kokainy mojej mafii. Kochaję dziś w Chorwacji.
Moron kocham, ale zabierz mnie.
Co tu się zadziało na końcu? Ajajaj, jest taki niedosyt. Nie wiadomo, czy to będzie jakiś projekt, czy to jest tylko jakiś snippet, czy skit w ogóle, czy będzie jakaś płyta. Jest napisane, że to jest e, freestyle ogólnie, ale ktoś jeszcze miał tam wjechać pod tą ostatnią zwrotkę i nie wiadomo, kto to miał być. A kurde, brakuje takich postaci jak właśnie Shivas e, czy Escech. Brakuje zwrotki, Szpaka. Gdzie są te wszystkie mordy? Gdzie jest Rolex? Gdzie są e, te wszystkie mordy z Gugu, które... Karwan gdzie jest? Miejmy nadzieję, że to jeszcze będzie jakoś nadrobione, albo będzie rozwinięty ten kawałek, albo jakoś będzie, nie wiem, cała płyta, cała epka, może jakiś mixtape zajebisty zrobią. E, ja na to bardzo liczę. Chciałbym, żeby wyszło coś takiego, bo w końcu jest tylu graczy, więc dlaczego by się nie spotkać w studiu, zamknąć na parę dni, albo właśnie pojechać tak jak e, tutaj w tym przypadku do Chorwacji i coś nagrać zajebistego, żeby po prostu dać tam ludziom, dać to ludziom, e, dać e, tym ludziom muzykę i w ogóle zrobić to na mega spontanie. Więc ja jestem jak najbardziej za tym. A tutaj taki jednak kurde niedosyt, nie wiadomo gdzie jest reszta, co się podziało z resztą tego kawałka, co się z nią stało. No ale dobra, sprawdziłem to. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, to była reakcja Sztosa. Pozdro.